Uhu! Działa! I wiesz, co musimy teraz zrobić, prawda? Ej, przynajmniej tym razem jesteśmy na to gotowi. Jesteśmy uzbrojeni po zęby.
Dobra, dawaj.
Skakuj pierwszy, jedziesz.
Ja mam złotą.
Dobra, wskakujemy razem, na 3. Raz, dwa, trzy. To już jest koniec tego odcinka. Gnomek? Jesteś?
Tak, jestem tutaj. Wśród lamentów i płaczu siódmego kręgu piekła, sekcji komentarzy na YouTube, to co najczęściej się pojawiało w mojej działalności to pytanie, kiedy wróci Andrzej i seria przygód z Minecraft. Otóż parę miesięcy temu zacząłem pracować nad kontynuacją tej legendarnej serii i niestety muszę przyznać, że mnie to przerosło. Powodów było wiele, jednak za namową Romana postanowiłem nagrać ten filmik, który będzie moim podziękowaniem i informacją. Dziękuję Romanowi, Normanowi, Ziemniaksowi, Horiksowi, Szarykowi, Pandzie, Krecikowi, Gołębiowi i Morfeuszowi za poświęcony czas, wsparcie i nakład pracy, który wszedł w nagrywanie projektu P. Jeżeli kogoś pominąłem, moje najszczersze przepraszam. Projekt P, bo taką nosił nazwę roboczą, był próbą wznowienia fabuły przygód z Minecraft sezonu drugiego, która pochwyciła dosłownie miliony serc. Jednak jej format i ogół miał być inny. Z let's playa z opowieścią miał przybrać formę małego serialu, który poszerzyłby świat stworzony przeze mnie i Andrzeja, a także podniósłby poprzeczkę na aktualnej scenie. Plany były duże, a to, co widzicie cały czas w tle, to są przykładowe scenerie, które zostały zbudowane na potrzeby tego przedsięwzięcia. Na pytanie, czy kiedykolwiek wejdzie to w życie, odpowiem szczerze, nie mam bladego pojęcia. Na koniec chciałbym podziękować wszystkim, co prawda może trochę za późno, za tak gorący odbiór sezonu drugiego. Do tej pory słyszę, że to była jedna z ulubionych serii wielu ludzi. Kłaniam się nisko ja, Duch Andrzej i była ekipa Mumbla. Cześć, trzymajcie się.